Jest jedna kamera, jest druga, jest trzecia, jest telewizor, na którym gramy w FIFA oczywiście. Witam kochani bardzo serdecznie, Yurkosky z tej strony. Dzisiaj szczególny odcinek, jak już widzieliście w tytule, pokażę wam moje mieszkanie w Gdańsku po przeprowadzce z Norwegii. No i do tego Patronite, czyli nowa rzecz dla mnie, rzecz ważna dla mnie. Także tutaj zacznijmy sobie od tego. Patronite, ci, którzy kojarzą Patronite'a, w sensie ten portal, wiedzą, o co chodzi. Także ich po prostu zachęcam do zajrzenia do linku w opisie, gdzie jest ten mój profil na Patronite, gdzie wszystko jest opisane, dlaczego założyłem Patronite'a. Będziecie mogli sobie oczywiście przejrzeć wszystkie progi, które odświeżyłem, ponieważ ten profil na Patronite już jakiś tydzień był na internecie. Ulepszyłem go i teraz mogę spokojnie nagrać już film o tym tutaj dla moich widzów. Także te osoby, które wiedzą, co to jest Patronite, zapraszam. Ci, którzy nie wiedzą, Patronite to jest coś takiego a la crowdfunding, tylko że to nie działa na zasadzie jednorazowego donate'u. Jest to długofalowa współpraca i długofalowe wspieranie swojego ulubionego artysty bądź twórcy, w tym przypadku mnie. W opisie zostawiam również link do artykułu, gdzie jest to wszystko krok po kroku opisane, jak założyć sobie konto na Patronite, jak wybrać formę wspierania, czy przez PayPal, czy przez konto bankowe, czy przez kartę bankomatową i tak dalej. Także tutaj te dwa linki są najważniejsze. Jeśli chodzi o te progi, które jakby mają być takim też impulsem dla Was do wspierania mnie, starałem się je tak ułożyć, żebyście zawsze coś interesującego znaleźli dla siebie. Powiedzmy od grupy zamkniętej na Facebooku, gdzie będziemy mogli wymieniać się kawałkami, rozmawiać o podsumowaniu miesiąca, wy będziecie mogli mi wysyłać numery, które mogłyby się znaleźć w podsumowaniu miesiąca, czy też będę robił raz w miesiącu specjalny No Name Alert dla patronów. Do tego koszulki, bluzy, płyty z autografami i tak dalej, i tak dalej. Dużo tych nagród, powiedzmy, przygotowałem dla Was, ale oczywiście jakby te nagrody to jest jako dodatek. Jeśli chodzi o najważniejszą rzecz z Patronite'em, chodzi o to, żeby ten kanał się rozwijał, żeby miał możliwości robić rzeczy, których nie byłbym w stanie robić bez Waszej pomocy. Także tutaj za każdą pomoc będę mega wdzięczny. Także zajrzyjcie sobie na ten profil, przeczytajcie, przemyślcie sobie sprawę i no i co? Mam nadzieję, że widzimy się na Patronite. I widzimy się oczywiście na YouTubie i widzimy się tutaj u mnie w mieszkaniu. Także tyle o wspieraniu tego kanału. Przejdźmy sobie do mieszkania, pokażę Wam, jak to wszystko tutaj wygląda z mojej perspektywy. Zapraszam. Yo, także chwyciłem kamerę i jesteśmy, moi drodzy, w mojej sypialnio nagrywalni, można powiedzieć. Z tej strony widzicie co? Widzicie garderobę. Tu widzicie łóżko. A tutaj najważniejsza rzecz chyba, która powinna Was interesować, oprócz łóżka, mam nadzieję, to jest miejsce, w którym nagrywam. Tutaj powinien być, dlaczego nie ma, mój profil na Patronite. Jest jedna kamera, jest druga, jest trzecia, jest telewizor, na którym gramy w FIFA oczywiście. Jest komputer, tutaj to wszystko jest sobie ruchome, także to poinstalowałem, żeby móc to odsunąć. Tutaj móc grać, tutaj móc nagrywać. Później może nagram taki odcinek a propos na czym nagrywam, bo mam nowy aparat, też inwestuję, bracia, to nie jest tak, że te hajsy wszystkie chcę przejeść. A, tutaj jeszcze są lampeczki. Jak widzicie, lampy. Maciek Dobkowicz 6:45 mi polecił.
I te lampy tutaj doświetlają miejsce nagrywek, jeżeli jest ciemno. Przejdźmy sobie, moi drodzy, do salonu w takim razie, od razu z sypialni, połączonego z kuchnią. Z tego względu, że mieliśmy dosyć małą kuchnię. Ja wam tutaj wrzucę przebitki w ogóle rzeczy, odcinek nagrywałem przed remontem. Pokażę wam go albo dam wam w opisie. Zobaczcie sobie, chodziłem po tym mieszkaniu przed remontem. Zobaczcie sobie różnicę. Myślę, że będzie ogromna.
Chcę wam pokazać mieszkanie. Tutaj, to w Gdańsku, bo ono już tak nie będzie wyglądać następnym razem, bo następnym razem już będzie po remoncie.
Także co? Zaczynamy od kuchni, która wygląda jak kredens. Ogólnie, tak. Także tak wygląda kuchnia. To jest moja żona tutaj wszystko ogólnie rozkminiała, jeśli chodzi o układ. Tutaj jest lodóweczka, moi drodzy. Tutaj jest stół jadalny. Tutaj jest balkonik. Mogę wam pokazać, jak wygląda balkonik, chociaż tam będzie prześwietlone pewnie. Tak, tam jest balkonik. No i tutaj jest takie miejsce do siedzenia. Tam jest Marshall, na którym słuchamy muzyczki, często bardzo. Także tak to wygląda. Kuchnio-salon, można powiedzieć. Przejdźmy sobie dalej, co? Tu jest wejście do mojego domu.
Więc tu jest wejście do mieszkania. Tu się wchodzi i tu jest salon, znaczy salon, co ja mówię. Jest korytarz.
Tak jest. Przejdźmy sobie do łazienki.
Tu jest łazienka. Jest szałpał, co?
Proszę. To jestem ja. To jestem ja, to jest mój nowy Lumix. I co? No i to jest łazienka. Ona duża nie jest. Można sobie wejść i można sobie wyjść. O, tak to wygląda. Także prysznic. Łazienka również nie jest jakoś bardzo duża, ale jest wystarczająca. Stamtąd mamy widok na podwórko, ale tego wam na razie już pokazywać nie będę. Idziemy sobie dalej. Tutaj mamy sobie na ścianie rozpisane, co też trzeba załatwić. Tutaj mamy takie miejsce na korytarzu, z którym nie wiemy za bardzo, co zrobić. Tak tutaj sobie stoi po prostu, jest i na razie nic tutaj się nie dzieje. I przejdźmy do pokoju mojego syna, czyli Oskara, którego dobrze powinniście kojarzyć.
Tutaj będzie pokój mojego syna. Tu będzie pokój Oskara.
Oskar też jeszcze nie do końca ma zrobione wszystko, jak widzicie, a czy nie widzicie. Tutaj jeszcze brakuje szafy, na razie są jakieś takie półeczki. Tutaj jest okienko, z którego widać, teraz nic nie widać, widać światłość. I tak, a tu jest jego łóżeczko z sową. Sowa jest tutaj motywem przewodnim, ma jedną sowę, ma też drugą sowę. Sowa jest dosyć ważna, jeśli chodzi o Oskara, gdyż w momencie jak miałem wypadek, w sensie jak auto miało przejechać Oskara, ja przed niego wskoczyłem i mi złamało nogę, to w ambulansie Oskar dostał właśnie tę sowę. I jakby ona jest dla nas dosyć ważna, bo go ochroniła jakby przed nie chcę wiedzieć czym nawet. No także tak to wygląda. No i co? No i w sumie to by było na tyle. Pokój Oskara, tutaj korytarzyk, jest salon i wracamy się do nagrywko pokoju, nagrywko sypialni. No i tak to wygląda, kochani.
Wejście do naszej sypialni.
O, tu będzie sypialnia.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Ja Wam bardzo dziękuję za wsparcie, za komentarze, za 32 tysiące subskrypcji. Naprawdę zajawka kipi gęsto. Także co, zapraszam na Patronite'a, zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego mordo nie robisz. Trzymaj się ciepło, to był Jurek, to było moje mieszkanie. Do zobaczenia wkrótce, widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja się odmeldowywuję. Elo.